Dlaczego rwa kulszowa to jest najczęściej zła diagnoza? Jak odróżnić prawdziwą rwę kulszową od podobnych do niej schorzeń? Jaki związek z rwą kulszową mają narządy jamy brzusznej? Tomasz Paprzycki, czakalaka Osteo, Kleofas i kolejna podróż w głąb ludzkiego ciała. Rwa kulszowa jest jedną z najczęściej nadużywanych diagnoz. W każdym tygodniu przychodziło do mnie kilku takich pacjentów z diagnozą rwa kulszowa, a tak naprawdę mieli co innego. Prawdziwa rwa kulszowa zdarza się bardzo, bardzo rzadko. Według badań naukowych w przeciągu roku na tysiąc osób prawdziwej rwy kulszowej doświadczy tylko siedem, co nam daje odsetek zero przecinek siedem procent. A w ciągu całego swojego życia prawdziwej rwy kulszowej doświadczy pięć procent osób, a osiemdziesiąt procent z nich wyleczy się samoistnie w ciągu sześciu tygodni. Zatem pierwsza bardzo ważna rzecz, którą warto zapamiętać. Ból promieniujący do nogi to nie oznacza jeszcze, że jest to rwa kulszowa. Prawdziwa rwa kulszowa musi spełniać pięć warunków i jednym z nich jest ból promieniujący do nogi. Drugi to są segmentarne zaburzenia czucia. Przy rwie kulszowej dochodzi do ucisku na nerw kulszowy. Nerw kulszowy jest największym nerwem w naszym ciele i składa się z pięciu korzeni. Czyli to tak jakby była wielka rzeka, która składa się z pięciu dopływów, pięciu mniejszych strumyczków. I te korzenie mamy w odcinku lędźwiowym i krzyżowym kręgosłupa. W zależności od tego, który z nich jest uciśnięty, spowoduje to zaburzenia czucia na skórze w określonym miejscu, zależy który korzeń. Czyli takie osoby będą dotykały się na przykład po łydce czy po udzie i będą mówiły, że trochę gorzej czują. Trzeci warunek to osłabienie mięśni. Nerw kulszowy unerwia wiele mięśni naszej nogi. Najczęściej dochodzi do ucisku na poziomie L cztery L pięć, L pięć S jeden kręgosłupa lędźwiowego. A te segmenty odpowiadają za mięśnie łydki i stopy. Więc osoby z uciśniętym nerwem kulszowym będą miały problem, żeby wspiąć się na palce, stanąć na piętach albo z ruchami palucha. Mięśnie będą po prostu osłabione. Czwarty warunek to zaburzenia odruchów ścięgnistych. W tym przypadku lekarz, osteopata albo fizjoterapeuta wykonuje badanie takim młoteczkiem. Pukając młoteczkiem w ścięgno wyzwalamy odruchowy skurcz mięśnia. Mięśnie są sterowane przez nerwy. Jeżeli nerw kulszowy jest uciśnięty, to funkcja tego mięśnia będzie zaburzona i odruchy też będą słabsze. Najczęściej sprawdza się to na ścięgnie Achillesa albo na ścięgnie mięśnia czworogłowego uda. I piąty warunek to są dodatnie testy rozciągowe. Może widziałeś kiedyś na jakimś filmiku, że lekarz unosi prostą nogę pacjenta do góry, który leży sobie na plecach na kozetce. Chociażby ten prosty test. Unosząc prostą nogę do góry, naciągamy nerw kulszowy. Przy rwie kulszowej ten prosty test wywoła ostry ból u pacjenta. Zatem jak widzisz, do diagnostyki rwy kulszowej trzeba się trochę przyłożyć i pacjenta zbadać. Zatem to, że ta diagnoza jest nadużywana, zazwyczaj wynika z tego, że przychodzi taki pacjent do specjalisty, zgłasza ból promieniujący do nogi i już oni wszystko wiedzą. Dobra, rwa kulszowa. Nie badając pozostałych czterech. A jak zaraz się dowiesz, ból promieniujący do nogi może mieć kilkanaście przyczyn. Najczęściej nerw kulszowy jest uciśnięty przez uwypuklony dysk, czyli krążek międzykręgowy. Ale tu jest jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. Na rezonansie kręgosłupa lędźwiowego bardzo dobrze to widać, przepukliny krążka międzykręgowego, dyskopatię, ale często tacy pacjenci nie mają żadnych objawów, a patrząc na wyniki rezonansu powinni mieć. Okazuje się, że sam ucisk to jest za mało, żeby wywołać objawy rwy kulszowej. Jeżeli uciśniemy się w nerw łokciowy i będziemy sobie dłużej czekać, to po jakimś czasie, po kilku minutach zaczną nam drętwieć te dwa palce. Jeżeli przytrzymamy długo, one mocno ścierpną i będzie gorsze czucie. A jeżeli będziesz tak trzymał pół godziny, to na końcu okaże się, że tymi palcami nie możesz w ogóle ruszać. Czyli dojdzie do osłabienia czucia, zdrętwienia i zaburzenia funkcji. Ale nie będzie bólu. To dlaczego osoby z rwą kulszową zwijają się z bólu? Dzieje się tak, bo do wystąpienia objawów rwy kulszowej w pełnej krasie potrzebujemy nie tylko ucisku mechanicznego, tylko także podrażnienia chemicznego. Nerwy są bardzo wrażliwe na podrażnienia chemiczne. Podrażnienie chemiczne zachodzi wtedy, kiedy mamy dookoła stan zapalny. Mediatory stanu zapalnego, cytokiny i zmieniające się P H wokół korzenia nerwu powoduje objawy rwy kulszowej. A stan zapalny pojawia się wtedy, kiedy uszkodzisz sobie tkanki przez jakieś uderzenie, przeciążenie, dźwiganie bardzo ciężkich przedmiotów czy sport wyczynowy. Może skręciłeś sobie kiedyś kostkę, staw skokowy, albo widziałeś kogoś, kto sobie to zrobił i miał taką wielką gulę wokół kostki. Taki obrzęk zazwyczaj jest związany właśnie ze stanem zapalnym, czyli procesami gojenia się i regeneracji tkanek. Do podobnej sprawy dochodzi w kręgosłupie w przypadku rwy kulszowej. Tylko tam jest o wiele mniej miejsca, więc dochodzi do mechanicznego ucisku przez gromadzące się płyny i obrzęk i do podrażnienia chemicznego, przez to, że tam jest stan zapalny. Dlatego leczenie, zwłaszcza w tym pierwszym etapie, tym ostrym, kiedy ludzie mają ostry ból promieniujący do nogi, taki, że nawet nie mogą wstać z łóżka, polega przede wszystkim na zmniejszeniu tego obrzęku. Dlatego najtrudniej leczy się rwę kulszową u osób, które mają duże ciśnienie w jamie brzusznej, u kobiet w ciąży, u ludzi, którzy mają przewlekłe wzdęcia, zaparcia, blizny pooperacyjne i wzrosty, u ludzi, którzy mają pracę fizyczną, dużo dźwigają, u alergików, astmatyków, którzy dużo kaszlą, kichają, u osób, które robią kupę w złej pozycji, bo są pochylone i mocno prą, zwiększając ciśnienie w jamie brzusznej. I u osób, które nie używają przepony do oddechu, bo przepona jest główną pompą zmieniającą ciśnienia w jamie brzusznej i pozwalającą odpływać płynom z jamy brzusznej, z pleców do góry. Uświadom sobie, że twój kręgosłup lędźwiowy leży w jamie brzusznej. I to, co ma bardzo mocny wpływ na niego, to ciśnienie, które tam panuje. Tak jak w morzu czy w oceanie, przy powierzchni ciśnienie jest małe, ale im bliżej dna, tym ciśnienie jest większe, bo masy wody, które są powyżej, naciskają na te poniżej. To samo mamy w kręgosłupie lędźwiowym, zwłaszcza w dolnych partiach. Dlatego, żeby wyleczyć rwę kulszową na tym wczesnym etapie, potrzebny jest oddech przeponowy do rytmicznych zmian ciśnień i unikanie mocnego wzrostu ciśnienia przez odpowiednie czynności. Trzeba nauczyć się odpowiednio kaszleć, kichać, robić kupę czy podnosić przedmioty. Oraz zadbać o to, żeby zmniejszyć wzdęcia. Rwę kulszową może nie tylko powodować ucisk dysku, ale na przykład także endometrioza. Tam również mamy spełnione oba warunki, bo komórki endometrium, kiedy wydostają się poza macicę, najczęściej przez jajowód, naciekają na przykład na otrzewną, ale także na narządy miednicy. Mogą nacieknąć na więzadło krzyżowo-guzowe, krzyżowo-maciczne, ale też na nerw kulszowy. A nasz układ odpornościowy walczy z tymi komórkami, bo wie, że one nie powinny się znajdować poza macicą. Więc dochodzi do stanu zapalnego. Więc mamy i nacisk, i stan zapalny, co powoduje objawy rwy kulszowej. I to są niestety bardzo trudne przypadki. Bóle promieniujące od kości krzyżowej w dół, Mogą być spowodowane też przez zapalenie lub zablokowanie stawu krzyżowo-biodrowego. Bóle w okolicach biodra promieniujące do pachwiny mogą być spowodowane problemami ze stawem biodrowym. Bóle promieniujące do boku biodra mogą być spowodowane problemami z pasmem biodrowo-piszczelowym. A najczęściej rwa kulszowa jest mylona z zastojem limfatycznym, czyli uciskiem na duże naczynia limfatyczne na poziomie jamy brzusznej albo na poziomie pachwin, przez co limfa z nóg nie może przepłynąć do góry, gromadzi się w nogach, powodując bóle promieniujące do nogi. Ale tam nie będą spełnione pozostałe warunki, czyli zaburzenia czucia, zaburzenia siły mięśniowej, zaburzenia odruchów i dodatnie testy rozciągowe. Będzie sam ból promieniujący do nogi. Więcej o tym możesz zobaczyć na moim filmiku o zastojach limfatycznych. Niedawno miałem pacjentkę z bólem promieniującym do nogi. Diagnoza oczywiście rwa kulszowa, ale tak naprawdę miała ewidentny zastój. Tylko pytanie, gdzie jest tama? U niej po dwóch terapiach nie było żadnego efektu. Więc odesłałem ją na badania i okazało się, że ma dziesięciocentymetrowego mięśniaka na macicy, który jej uciskał na naczynia. Po wycięciu tego mięśniaka bóle promieniujące do nogi przeszły. Nie miało to nic wspólnego z rwą kulszową. Ćwiczeń na rwę kulszową w internecie jest pełno. Ale ja chciałem Cię uświadomić, że najważniejsza jest dobra diagnoza. Jeżeli nie masz rwy kulszowej, tylko masz co innego, to możesz wykonywać pięć lat te ćwiczenia na rwę kulszową i prawdopodobnie ona ustąpi sama, niezależnie od tych ćwiczeń, które robisz. Dlatego w tym temacie jest taki bałagan. Jedni robią ćwiczenia takie, a drudzy inne. I każdy ma jakieś swoje osobiste doświadczenie, ale to nie oznacza, że ćwiczenia, które pomogły komuś, pomogą także i Tobie. Bo może ktoś miał rwę kulszową, a robił złe ćwiczenia, ale po prostu rwa kulszowa sama minęła, niezależnie od tych jego ćwiczeń. On będzie przekonany, że to te ćwiczenia pomogły. A u Ciebie może to nawet nie być rwa kulszowa, tylko na przykład zastój limfatyczny. Dlatego po pierwsze diagnoza. I ważniejsze niż ćwiczenia na rwę kulszową jest potrzebne, żeby stworzyć odpowiednie warunki do regeneracji wokół korzenia nerwu. Oddech przeponowy, zmniejszenie ciśnienia w jamie brzusznej i delikatne ćwiczenia odżywiające dysk. Będzie mi miło, jeżeli zostawisz komentarz, suba i łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie.